Hej, szczęść Boże, witajcie. Pozdrawiam Was serdecznie z Wąchocka. Zwykle nagrywam przed fasadą kościoła, ale tutaj właśnie brat Julian mi powiedział, że tutaj właśnie w ten zaułek prowadzą wszyscy profesorowie swoich studentów, żeby pokazać im właśnie ten znaczek. Tu jest znaczek odrowążów, ukryty, a bardzo cenny i bardzo ważny. Dlatego właśnie od tego znaczka zaczynam i zapraszam Was na Hołka z Wąchocka. Pozdrawiam Was serdecznie tutaj z takiego zaułku w Wąchocku. Jestem przed kościołem. Jak widzicie, tutaj stary kamienny kościół, stara kamienna e, ściana. Tu w ogóle jest bardzo ciekawie, chociaż częściowo to jest niestety pokryte tynkiem, ale że jest, są warstwy kamienia białego, czy takiego jasnego i czerwonego. Jakby to wszystko odkryć, tak kiedyś budowali cystersi, no to by właśnie był taki kościół i z zewnątrz, i wewnątrz, właśnie taki właśnie warstwowy, warstwa jasna, warstwa czerwona, taka powiedzmy nie czerwona, tylko taka piaskowo-bordowa, nie wiem jak to powiedzieć, ale to w ogóle robi super wrażenie. No ale zwykle to jest pokryte tynkiem takim czy innym, potem jakimiś nowszymi freskami barokowymi czy innymi, tak jak tu w Wąchocku bywa. No cóż, szkoda, bo tak ja przyznam, że tak tęsknię do takiej surowości, do takiego minimalizmu. Właśnie cystersi na początku bardzo tego pilnowali. Święty Bernard z Clairvaux też był tego wyznawcą, żeby na ile się dało było surowo, by no właśnie zachowywać to monotropos, czyli właśnie ta, tą jedną drogę, żeby się umieć móc też skoncentrować na tym, co jest tylko Boże, na Bogu samym wreszcie. Więc no to jest ta tradycja. Także tutaj w Wąchocku to jest ciekawe, Wąchock słynie z kawałów o sołtysie, chociaż jest miasteczkiem, nie ma tu żadnego sołtysa. Nie wiem, czy pamiętacie, jak ja kiedyś opowiadałem taką historię, szczególnie w tym audiobooku Śmiałość w modlitwie, o bracie Jacku, który tu mi opowiadał, jak to otrzymał imię Jacek, i to był jeden z głównych moich nauczycieli modlitwy, takiej właśnie śmiałej modlitwy, że można się tak modlić i do świętego Jacka, i można się tak modlić do Pana Boga, żeby zostać wysłuchanym w tych sprawach, na których nam zależy, w tych sprawach, które są ważne dla naszego serca.
Tam, gdzie kochamy, gdzie no, chcemy z Panem Bogiem być jeszcze bliżej, bo tak naprawdę w życiu cysterskim o to chodzi, w ogóle w każdym życiu chrześcijańskim o to chodzi, żeby być jak najbliżej Pana Boga. I do tego chciałbym Was najbardziej zachęcić, e, nagrywając tu, w tym miejscu, z ogromnymi tradycjami, historią, może trochę zaniedbanym miejscu, można by tu może zrobić e, coś więcej, ale cystersi ożywają. Kiedyś tu właśnie przyjechałem błogosławić ślub. Widzę, że tu już goście weselni, o, pannę młodą widzę, pana młodego przybyli, więc nie będę przedłużał tego filmiku. Życzę im oczywiście wszystkiego najlepszego. Tutaj właśnie błogosławiłem ślub. Piękny to był ślub i widzę to małżeństwo dzisiaj. Pozwólcie, że nie będę wymieniał z nazwiska, ale ostatnich widziałem, widziałem tę rodzinę. No piękni ludzie, piękni ludzie, ze wszechmiar piękni. Także to miejsce jest błogosławione i e, przepełnione błogosławieństwem. Błogosławieństwo tutaj e, udzielone. Widzę teraz, jak staje się ciałem. To słowo błogosławieństwo, błogosławieństwa staje się rzeczywistością. Nie mogłem się, przyznam, ostatnio ich widziałem, na nich napatrzyć, napatrzeć. No dobrze, to może tyle. Niech to, co tutaj się spotyka, czyli niebo z ziemią, sprawy niebieskie z ziemskimi, boskie z ludzkimi, dalej się tutaj spotykają i niech wydają błogosławione Boże owoce. I zapraszamy oczywiście do ziemi świętokrzyskiej, zapraszamy do Wąchocka. Niech Pan Bóg Wam błogosławi. Pozdrawiam Was serdecznie z tego niesamowitego, co by nie powiedzieć, miejsca. Pozdrawiam Was z Wąchocka. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!